Trudno jest mi wyobrazić sobie jakąś wielką liczbę projektów, które powinny łączyć nas wszystkich. Każdy z nas jest inny. Dzielimy się na różne obozy wsparcia takiego czy innego kandydata na prezydenta, takiej czy innej partii w wyborach parlamentarnych. Na tym polega demokracja. My nie możemy się obrażać na demokrację. My nie możemy powodować, że cały czas szukamy tego, co nas dzieli, a nie tego, co nas łączy. I właśnie deregulacja, myślę, że po tych 100 dniach trudno jest się z tym nie zgodzić. Każdy, kto obserwuje, co się wydarzyło przez ostatnie 100 dni, mamy do czynienia z wielką pracą setek ludzi, ekspertów, którzy pro bono dla dobra Polski i właśnie zasypywania podziałów poświęciło swój czas, aby wyselekcjonować projekty, ponad 400 już projektów, które mają za jedno zadanie: uprościć nam życie. Jak mamy taką platformę, która nie dzieli, ale łączy i łączy również polityków opozycji, w komisjach sejmowych deregulacyjnych mamy przecież wyjątkowo aktywne osoby, które z każdej partii chcą, by te projekty, dobre projekty były dowiezione, bo zdają sobie sprawę, że impaktują na nich, na ich rodziny, na ich znajomych, przyjaciół, ale też na wyborców.